Peru. Odkryto geoglify starsze niż te z Nazca. Nowo odkryte formacje są starsze od tych z Nazca o setki lat. Stworzyła je kultura Paracas, po której pozostałością są tajemnicze wydłużone czaszki. Geoglify, a także inne struktury, w tym kamienne kopce i kurhany, odnaleziono w dolinie Shinka na południe od Limy. Uczeni nie są obecnie w stanie określić, jakie znaczenie miały one dla twórców, choć wiele sugeruje, że znajdowały wykorzystanie w ceremoniach religijnych. Twórcami odkrytych niedawno geoglifów była kultura Paracas, rozwijająca się od około VIII wieku przed naszą erą w rejonie Ica na południowo-zachodnim wybrzeżu Peru. Około I wieku przed naszą erą tereny te zostały zajęte przez lud Nazca. Struktury odkryto na nieużytkach oddalonych o 15 km od najbliższych nadmorskich starożytnych osad. Według Charlesa Stanisha, dyrektora Cotsen Institute of Archaeology przy University of California w Los Angeles, który doniósł o odkryciach w piśmie Proceedings of the National Academy of Sciences, struktury pochodzą z około 300 roku przed naszą erą, są więc o co najmniej 300 lat starsze od najstarszych geoglifów wykonanych przez Nazca. Znaleziono je w dolinie Shinka, oddalonej o około 200 km na południe od stolicy Peru, Limy. Tworzyli oni w ten sposób drogi dla rytualnych procesji i innych obrzędów. Nie sądzę, by były to drogowskazy, tylko rodzaj struktury religijnej, powiedział Stanish. Na stanowisku archeolodzy odkryli również duże kurhany usypane przez Paracas, od których odchodziły kamienne linie łączące te struktury. Odkryto w sumie 71 geoglifów lub ich fragmentów, 353 kamienne kopce, kuliste lub prostokątne formacje, a także punkt, od którego rozchodziły się promieniście linie. Po zbadaniu okazało się, że niektóre punkty linii wyznaczały miejsca wschodu słońca podczas przesilenia zimowego, zaś kopce w kształcie litery U także miejsca zachodu słońca. Niektóre z linii oznaczały piramidy albo biegły równolegle do dróg, które używane są do dziś. Zdaniem Stanisha mogły pełnić one zróżnicowane role, między innymi jako rodzaj atrakcji religijnej podczas festynów i uroczystości. Jak dodaje, podobnie mogło być z liniami i figurami Nazca, które również mogły spełniać różne funkcje dla lokalnej społeczności. Są one rodzajem użytkowej technologii społecznej, powiedział. Zdaniem niektórych wskazywały one święte góry, mogą one również wskazywać święte piramidy, albo były one wykorzystywane jako szlaki dla procesji, dodał Stanish.
Zarówno kultura Paracas, jak i Nazca zyskały rozgłos dzięki literaturze rozwijającej teorię starożytnych astronautów. Pierwsza z kultur znana jest z tajemniczych wydłużonych czaszek, które zdaniem pisarza i badacza Davida Thatchera Childressa należą do gatunku innego niż Homo sapiens. Z kolei alternatywne hipotezy związane z liniami i figurami Nazca zakładały, że ich twórcy chcieli w ten sposób komunikować się z przybywającymi z nieba bogami. Autor Stephanie Papas, livescience.com. Tłumaczenie i opracowanie Portal Infra www.infra.org.pl. Czytał Ivelios.